Cześć, witam serdecznie na moim pierwszym nagraniu z serii pokazującej w bardzo szybki sposób możliwości wizualizacji danych w Tableau. Seria ma w swoim założeniu zmieścić sporą część prezentacji sprzedażowej Tableau, ale skupiać się będziemy nie na sprawach technicznych, a po prostu na demonstracji produktu, który w Polsce wciąż nie jest tak dobrze znany i wykorzystywany. Od razu przejdę do rzeczy, bo chciałbym, żeby każdy z filmików zmieścił się w maks 3-minutowym nagraniu. Oczywiście, jeśli zainteresuje Cię ta tematyka i chciałbyś poznawać więcej funkcjonalności zastosowań Tableau, to zapraszam do pozostawienia lajka i obserwowania mojego profilu. Tutaj widzimy ekran startowy, który otwiera się automatycznie po włączeniu Tableau. Główna jego część to podgląd na raporty i dashboardy, które stworzyliśmy do tej pory. Z lewej strony mamy natomiast konektory. Możemy łączyć się z plikami takimi jak Excel, dokument tekstowy, dokument JSON, PDF, ale też bezpośrednio z serwerami, także mamy dostęp do SQL-a, Amazona oraz serii innych. My połączymy się z Microsoft Excel. Przygotowałem tutaj plik, który Wam szybko pokażę, żebyście zobaczyli, że nie będziemy działać na jakiejś bardzo okrojonej ilości danych, tylko na sporym pliczku. Wierszy mamy, jak widzicie, około 8000, dokładnie 8399 i serię kolumn, które opisują nam wydarzenia i wyniki sprzedażowe sieci sklepów, która została wymyślona na potrzeby tej prezentacji. Zamykam ten dokument, otwieram go za pomocą Tableau. Arkusz, który widzieliście, nazywa się Order System and Drag and Drop. Przeciągam go i mam wizualizację i podgląd od razu, który pokazuje mi Tableau, który uświadamia, czy jestem w dobrym pliku, w tym co chciałem. Jako już jestem, przechodzę do zakładki numer 1. Wszystkie kolumny, które widzieliście, zostały automatycznie przez Tableau przypisane jako miary i wymiary. Także mamy zarówno tutaj wszystkie wartości liczbowe, jak i wartości opisowe. Jeśli coś chcemy zmieniać, oczywiście możemy. Mnie będzie interesowało województwo, także nadam mu od razu tutaj rolę geograficzną i na zasadzie drag and drop, którą Wam pokazywałem, wezmę województwo oraz sprzedaż. Skorzystam z przycisku Show Me, który znajdziemy tutaj. Tableau sugeruje mi wszystkie możliwe wykresy, których mogę użyć przy danych, które wybrałem. Chciałbym użyć mapę i od razu mam mapę, gdzie mam rozrysowaną sumę sprzedaży w poszczególnych województwach. Najeżdżając na województwo, widzę, ile sprzedaliśmy produktów. Ponieważ chciałbym też zobaczyć, jaki generują mi zysk, przesuwam drag and dropem zysk do tooltip i w chmurce wyświetla mi się zarówno sprzedaż, jak i zysk każdego z województw. Ponieważ, tak jak mówiłem, zależy mi na tym, żeby filmiki były krótkie, w kolejnym nagraniu będziemy wchodzić głębiej w dane, pokażę, jak można łączyć poszczególne raporty w dashboard. Także zapraszam serdecznie i do zobaczenia. Hej!